Witam Was w kolejnym odcinku. Jesteśmy w Rozalinie. Dzisiaj przygotujemy coś niesamowitego. Nie będzie to ani przystawka, ani danie główne. Będzie to deser, a deser będzie podany w doniczce. Zobaczcie. Mam skrzynkę z jeszcze zimowymi warzywami, jakimi jest marchewka biała, pomarańczowa, czarna, kolorowa. Mamy też ciekawy produkt, jakim są buraki. Ale buraki, niezwykłe buraki. Po pierwsze, które nie brudzą, a po drugie, które wyglądają. Zobaczcie. To wszystko użyjemy do deseru, a do doniczki wsypiemy jadalną ziemię. Słuchajcie, mamy orzechy od Poloniaka, idziemy gotować. Czekolada ekologiczna bio z certyfikatem, tylko na Biobazarze i tylko na stoisku My Eco Life. Wcześniej kupiłem ciemną czekoladę, a teraz jestem na stanowisku Magia Czekolady w czwartej hali i kupiłem białą czekoladę potrzebną do przygotowania naszego deseru. A tutaj za mną możemy się napić bardzo dobrej jakości kawę i herbatę o każdej porze dnia na Biobazarze. Witam Was ponownie w swoim lokalu Demo, który znajduje się w centrum Warszawy na Biobazarze. Dzisiaj przygotuję dla Was deser, który będzie dosyć nietypowo podany, bo w doniczkach. Przygotuję dla Was ziemię jadalną. Tak, dobrze słyszeliście, właśnie ziemię jadalną, którą później będziecie mogli zjeść. Oczywiście nie będzie trzeba iść do ogródka, wrzucić do doniczki ziemię i ją zjeść, tylko przygotujemy taką ze składników, które mam przed sobą. Różne rodzaje orzechów, które nabyłem na Biobazarze. Możecie naprawdę zobaczyć całą selekcję orzechów, które tutaj mam. A mianowicie mam migdały, orzechy brazylijskie, włoskie, nerkowca, czy też orzechy pekan. Lekko słodkawe i nie mają takiej gorzkiej skórki jak orzechy włoskie. Nie samą ziemią żyje człowiek. Mamy też do kompletu warzywa, warzywa korzeniowe, różnokolorowe marchewki, czarne, czerwone, nawet białe. To jest burak. Żebyście mi uwierzyli, przekroję. Zobaczcie.
Idealna tekstura buraka, jak również mam burak Chioggia, prawda? Wybrałem buraki, które nie barwią i są idealne do podawania na przykład w deserze. Te buraki nie będziemy karmelizować, czy tą marchew, po prostu pogotujemy w syropie cukrowym. Do ziemi jadalnej będę potrzebował również czekoladę. Mam tutaj kilka rodzajów czekolad, mianowicie ciemną, gorzką, która ma siedemdziesiąt dwa procent kakao z certyfikatem bio, jak również czekoladę o aromacie espresso. Fajnie nam złagodzi tą nutę, którą będziemy przełamywać w naszej ziemi jadalnej. Przygotowujemy teraz syrop cukrowy. Do syropu cukrowego będziemy potrzebowali w odpowiednich proporcjach cukier, w moim przypadku brązowy, ale jak macie zwykły, nie przejmujcie się, możecie dać zwykły. I wodę. W odpowiednich proporcjach wlewamy do garnka wszystko. Najpierw wodę, później dosypujemy cukier. Ja trochę sobie zostawię na dnie, ponieważ na drugiej patelni wsypię ten cukier, zrobię karmel, żeby skarmelizować orzechy włoskie. I czekamy, aż nam się cukier całkowicie rozpuści. Możemy otwierać spokojnie nasze orzechy, zaczynając od pekanów. Ja mam takie sprytne urządzenie, mianowicie folia do wakuum. Nie potrzeba żadnego dużego młynka. Po prostu wsypujemy jedne orzechy. Orzechy włoskie zostawiamy do skarmelizowania. Orzechy brazylijskie, jak również migdały. Ja mam orzechy, które wrzuciłem do torby wakuum. Wy możecie to do zwykłej torby wrzucić gdziekolwiek. Po prostu taka torba, żeby wytrzymała uderzenie. Trzeba wziąć coś, co się ma pod ręką. Cokolwiek, prawda? Ja mam akurat, akurat mam patelnię, prawda? I z wyczuciem te orzechy po prostu ubijamy. Kontrolując cały czas karmel, na który możemy wyrzucić nasze orzechy włoskie. Karmelizujemy właśnie orzechy włoskie już na wyłączonej patelni. Tak będzie bezpieczniej, żeby nam się nie przypaliły. Idealny karmel jest wtedy, gdy widzimy włoski na orzechach, czyli takie delikatne nitki, które nam się ciągną po dotknięciu łyżką czy szpatułą do orzecha. Orzechy mamy gotowe, poczekają spokojnie w woreczku, nigdzie nie uciekną. Teraz weźmiemy się za nasze warzywa. Mamy marchewki różnokolorowe, ale całej marchewki nie wrzucimy, ponieważ do doniczki nam się nie zmieści. Dlatego musimy fajnie uformować tutaj różne kształty, ale pamiętajmy, żeby przypominało to dalej marchewkę. Buraki, myślę, że pokroimy w fajne plasterki, skąpiemy chwilę w syropie cukrowym, żeby złapały słodycz, ale żeby nie straciły tego przepięknego koloru. Bierzemy się za wycinanie ciekawych kształtów właśnie z tych marchewek i buraków. To nie wygląda sexy?
Marchewki mamy pokrojone, buraki mamy wyplasterkowane, syrop cukrowy nam się gotuje, możemy wrzucać wszystko razem, żeby to wszystko pogotować trochę, żeby nam warzywa zmiękły. Ale weźmiemy się już za mielenie docelowe naszej ziemi jadalnej. Mamy chrupki kukurydziane, które użyjemy do przygotowania torfu, czyli ciemnej ziemi. Wrzucamy do miksera. I teraz tak, od nas zależy, jaką grubość tej ziemi chcemy, żeby bardzo nam chrupały pod zębami, czy żeby były takie delikatne jak piasek. Ja lubię jak chrupie. Mamy fajny grysik, zobaczcie. Marchewki możemy wyciągać. I za chwilę zrobimy to samo z burakami. A teraz będzie to, co tygryski lubią najbardziej, czyli co? Tak, tak, łączenie smaków. Mamy orzechy, bierzemy gorzką czekoladę. Taki trik szybki, żeby jej nie łamać za każdym razem, po prostu uderzamy o stół z jednej, z drugiej strony już jest w proszku. Możecie to zobaczyć, jak będę wysypywał to do miksera. Dodajemy do tego orzechy. Nie zapomnijmy o naszych orzechach włoskich, które, jak słyszycie, są idealnie skarmelizowane. Idealny karmel, nieprzypalony, pięknie pachnący, ląduje u nas w mikserze. Czujecie te smaki? Palone orzechy, świeże orzechy, trochę czekolady gorzkiej. Mamy tutaj też wcześniej te płatki, które tam też będą grały. I całość z tymi chrupkimi, słodkimi warzywami. Poezja smaku. Ziemię mamy gotową. Całość tylko przesypiemy do naszej doniczki. Ładnie wyrównamy. Ale pachnie. Słuchajcie, czekolada, orzechy, karmel. Takie połączenie lubię. No nic innego nie pozostaje, tylko osadzić warzywa. Deser skończony. Ziemia i piasek. Tym deserem na pewno zaskoczycie nie tylko najmłodszych, ale również swoich znajomych. Też sam spróbuję. Mm. Super. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej trików kulinarnych, zapraszam na nasz kanał. Subskrybujcie. Marcin Jabłoński.